Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie trzydzieste trzecie. Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych losujemy jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że wylosujemy liczbę, która jest równocześnie mniejsza od czterdziestu i podzielna przez trzy. Wynik zapisz w postaci ułamka zwykłego nieskracalnego. No dobrze, najpierw zastanówmy się, z czego składa się nasz główny zbiór. Są to liczby naturalne dwucyfrowe. No musimy teraz policzyć, ile ich jest. Zacznijmy liczyć od jedenastu do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Byłoby ich wówczas osiemdziesiąt dziewięć, ale do tych osiemdziesięciu dziewięciu musimy doliczyć dziesiątkę, więc wszystkich razem jest dziewięćdziesiąt. Teraz zapiszmy elementy naszego zdarzenia A. No nasze zdarzenie A polega na tym, że nasza liczba będzie liczbą dwucyfrową, mniejszą od czterdziestu i podzielną przez trzy. Pierwszą taką liczbą jest liczba dwanaście. Kolejną piętnaście i każda kolejna będzie zwiększała się o trzy. Oczywiście muszą być nadal mniejsze od czterdziestu, więc mamy osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i trzydzieści dziewięć. Teraz wyznaczmy ich ilość, czyli liczymy, ile elementów znajduje się w naszym zbiorze A. No mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli moc zdarzenia A wynosi dziesięć. No i teraz mamy obliczyć prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A, czyli korzystamy ze wzoru na prawdopodobieństwo. Jest to moc A dzielone przez moc omega. Stąd prawdopodobieństwo naszego zdarzenia będzie wynosiło po podstawieniu dziesięć dziewięćdziesiątych. Skracamy nasz ułamek przez dziesięć, czyli dziesięć podzielić na dziesięć dałoby nam jeden, a dziewięćdziesiąt podzielić na dziesięć da nam dziewięć, czyli prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A wynosi jedna dziewiąta. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.